Jalapeno z ogniem w duszy, każdy kęs nas dziś tu wzruszy. Serii bekon radość sieje, chili nas tu dziś podgrzeje. Hej! Są parówki i są berlinki, są kabanosy i są berlinki. Są parówki.
Berlinki z serem, bekonem lub na ostro. Kup, wymyśl nowy berlinisty smak i wygraj wyjazd.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na twój kaszel.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer jeden na problemy skórne.
Boli mnie gardło.
Mamo, zobaczysz?
A...
Czerwony. Zaraz dam ci lizaka.
Lizaka? No co ty?
Lizaka Naturcept Med Gardło. Bez cukru. Naturcept to wyrób medyczny, który leczy podrażnienia, łagodzi ból i nawilża gardło.
Ty wiesz, co dobre.
Mmm, pyszne!
I smakuje, mimo że jest bez cukru.
Jak gardełko?
Już nie boli.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Lizaki Naturcept Med. Pysznie smakują, gardło kurują.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Witaminy i minerały. Wiem, jakie są ważne. Ale ja chcę więcej. Muszę mieć energię na maksa. Więcej. Chcę być odporny na wszystko. Więcej. Zależy mi na perfekcyjnej koncentracji. Więcej!
Jeśli chcesz więcej, sięgnij po Vitotal dla mężczyzn. Vitotal dla mężczyzn zawiera ponad dwadzieścia witamin i minerałów w wysokich dawkach, a do tego substancje roślinne i aminokwasy
wzmacniające organizm mężczyzny.
Vitotal dla mężczyzn. Więcej niż witaminy.
Nie gadaj. Dla mnie najlepsze jest Regenerum. Ten peeling do ust. Usta są mocno nawilżone i miękkie.
Nie muszę co chwilę smarować ust. I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobinki peelingujące. Przez to super wygładza usta i naturalnie je powiększa.
Regenerum, regeneracyjny peeling wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie. Regenerum to gwarancja pięknych ust. Regenerum, pełna regeneracja.
Ciągłe poruszanie nogami było dla mnie uciążliwe. Dlatego wybrałam Restonum, który wspomaga prawidłową pracę mięśni nóg i układu nerwowego.
Suplement diety Restonum. Nogi w nocy pod kontrolą.
Myślałam, że nigdy nie rzucę palenia. Ale w końcu kupiłam Desmoxan. Wystarczyło jedno opakowanie. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Jak zima, to skoki. Jak skoki, to punkty za styl. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na zimę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Nowy elektryczny Peugeot E pięć tysięcy osiem. Teraz w leasingu sto jeden procent dla firm. Także w wersji hybrydowej.
Czego szukamy, panie inżynierze?
Mam dosyć pracy w terenie. Wolałbym przy biurku. Byle nie drewnianym. Bo lubię co lubię.
Będzie dobrze.
Z Pracuj kropka p l znajdziesz oferty bardzo dobrze dopasowane do Ciebie.
Jeżeli chleb żytni...
Może żytni.
Dzięki. Nie schodzi jak świeże bułeczki, to albo robisz szybką degustację, bułka z masłem, albo zachwalasz właściwości żytniego w internecie. Sprzedaż i reklama w internecie. Home kropka p l, własna strona, to dopiero początek.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już od trzydziestu trzech lat. Razem z mBankiem i jego klientami łączymy technologię i ludzkie dobro. Jesteśmy jak dobrze działająca machina.
Po pierwsze, kliknij raz serce w aplikacji. mBank to miliony klientów. Im więcej osób kliknie, tym więcej mBank przekaże od siebie na cel trzydziestego trzeciego finału. Po drugie, możesz zrobić własną wpłatę. Każda kwota ma znaczenie.
Technologia mBanku pomaga pomagać. Razem stworzymy coś wielkiego. Gramy razem!
Na głośnikach zawsze.
No i co? Mordo?
Radio R M F.
No.
R M F? Najfajniejsi słuchacze.
Prąd mi odcięli.
Sponsorem programu jest producent syropu i kropli Sinecod na kaszel różnego pochodzenia.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.
What are you waiting for? Little bit of back and forth. Keep coming back for more like ooh.
Ola Kot i Rafał Jonkisz.
Rozpoczyna się nasza wielka włoska przygoda.
Siemanko, oglądacie
S K on the Beach.
Razem w S K T V.
Ciao! Ciao. Zwiedzamy Trentino.
Będzie smacznie.
Chodzi o robienie pizzy.
Będzie aktywnie.
Edycja górska.
Rękawiczki są, dużo optymizmu. Jedziesz!
Będzie pięknie.
Różnorodnie.
A to oczywiście jeszcze nie wszystko.
S K on the Beach. Edycja górska. Codziennie w S K T V.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte. Trzeba działać na przyczynę infekcji. Dzięki mu infekcji.
Do opakowania. Zwróć uwagę na
Renopuren zatoki. Starczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz
I jestem cały czas zdrowa. Nie sądzę.
Max D trzy zawiera dwa razy więcej rutozydu oraz wysokie dawki substancji wspierających odporność, witamin C i D oraz cynku i selenu.
Pani to ma zdrowie.
Jeden w Polsce.
Przypadek?
Wszystko w porządku?
Znowu ból zatoki.
Czyli nie zawieziesz mnie na mecz?
Użyję numer, w końcu nie ma.
Jalapeno z ogniem.